Lecimy do Mexico Ciudad, do stolicy Meksyku, miasta Meksyk. Kupiliśmy sobie tacosy na wynos.
Bardzo ciekawe.
Szósty największy obszar, w którym zamieszkują miliony ludzi. Właśnie jedziemy 70 km prosto, by podstawić 4 jeepy. Z przodu jedzie Ania, przede mną w tym purpurowym, czerwonym. Ja jadę niebieskim. Jeszcze przed Anią jedzie jedna osoba w czarnym i z tyłu za mną jedna w białym. Playa del Carmen, dojechaliśmy i tu kiedyś stopa łapaliśmy w tamtym miejscu. O tam, tam, tam. I tam w lewo za stacją mieszka Sasza. Albo przed stacją i u niego spaliśmy. Sasza był z Białorusi.
Oni wszyscy wiedzą, że w mieście Meksyku
Cześć, witajcie. Lecimy do Mexico Ciudad, do stolicy Meksyku, miasta Meksyk.
Lecimy z Anią i z jej wspólnikiem Jaśkiem. Jak wiecie, Ania wynajmuje auta w Cancun i jedziemy kupić nowe i przetransportować je z Mexico Ciudad do Cancun, czyli całą drogę powrotną będziemy jechać samochodami.
Tak, Ania zaproponowała nam, bo sama, jak wiecie, sama ma tutaj wypożyczalnię aut i potrzebuje więcej jeepów, a kupuje je z Mexico Ciudad, czyli ze stolicy Meksyku, bo tam są tańsze. I sprowadza tutaj do Cancun, 2000 km. I zaproponowała nam, żebyśmy polecieli z nią, więc lecimy. I przyjechali jednym samochodem, przetransportować go po prostu w stronę tutaj do Cancun. Dla nas fajnie, bo będziemy mieli przygodę. <laughs>
Spędzimy kilka dni w Mexico Ciudad.
Ania zadowolona, bo będzie miała kogoś do transportu. Właśnie, spędzimy jeszcze kilka dni w Mexico Ciudad. No i za 50 minut 45 mamy lot. Dwugodzinny.
Pierwszy raz w naszym życiu taki krajowy lot.
Wewnętrzny, tak.
Wewnętrzny.
No i cóż, zbieramy się. Zbieramy się. Już stoimy zaraz przy bramie. Jest to numer 55, musimy taki znaleźć. No i lecimy.
7378 Max, de Aeroméxico. Levante la parte superior de la hebilla.
En caso de acuatizaje, únicamente se utilizarán 6
Cześć, cześć. Nie wiem, jak mnie słychać, bo właśnie się wznosimy, wystartowaliśmy przed chwilą i nabieramy wysokości dopiero. No i co, lecimy do tego miasta Meksyk. O 8:39 lądujemy na miejscu.
O 6 mieliśmy lot, o 3 wstaliśmy, o 4 ruszaliśmy. Także cała noc i dzisiejszy cały dzień pełen wrażeń.
No i trzeba jeszcze do wieczora. Dzisiaj mamy taki plan, że idziemy do centrum stolicy Meksyku i zobaczymy, co tam się dzieje.
Szkoda dnia.
Spróbujemy lokalnego jedzenia. Zobaczymy, jak to w końcu wygląda. Szóste największe miasto na ziemi. Dostaliśmy herbatkę, ciasteczka. Aero Mexico. Taka firma lotnicza. Fajnie. Bo nie spodziewaliśmy się przy tak krótkim locie, że dostaniemy jakieś upominki, w sensie jedzenie, jakieś drobiazgi.
Chcieliśmy jeszcze dopowiedzieć, że za loty i za nocleg opłaca nam Ania.
Tak, wszystko opłaca nam Ania w zamian.
A my pomagamy przetransportować samochód.
No i 2000 km będziemy jechać w drogę powrotną tutaj do Cancun. Przez pół Meksyku przejedziemy samochodem, jeepem, we dwójkę. No dobra, damy radę. Dojechaliśmy do hotelu, zostawiliśmy rzeczy, rozstaliśmy się z Anią i z Johnem
O 13 możemy wejść do pokoju. Nie potrzebujemy jakoś bardzo, bo na szczęście mogliśmy zostawić rzeczy w hotelu.
i potrzebujemy coś zjeść. Przede wszystkim idziemy najpierw coś zjeść, a później będziemy resztę ogarniać.
I dzisiaj jest plan taki najprostszy, ponieważ bardzo blisko nasz hotel znajduje się do centrum, więc pójdziemy do centrum, a tam będziemy dalej myśleć.
Kupiliśmy sobie tacosy na wynos i idziemy teraz je gdzieś zjeść. Mamy tutaj z sosem, dwa z ziemniakami, jeden z fasolą i ja sobie wziąłem z trzy ze skórkami wieprzowymi.
Fasolą?
Więc
Już to jadłeś kiedyś, więc to jest dobre.
tak, to jest dobre.
To są też tacos de canasta. One są troszeczkę inaczej robione. I nie wiem, co chciałam powiedzieć, jesteśmy podekscytowani.
Ja chciałem powiedzieć to, że jeden tacos kosztował 8 peso, czyli poniżej 2 złotych, więc super cena.
<laughs> Właśnie.
Idziemy jeść. Tutaj do parku. Dobrze, więc tak, wygląda to tak. Mamy tutaj dwa sosiki. Pierwsze są, nie wiem czyje. Tak, wychodzi, że te są dla mnie, bo są niepodpisane. I wygląda to tak. Skórka wieprzowa. Nie wiem, dobre. Spróbuję może najpierw. O, i powiem, czy dobre. Dobre.
Dobre?
Tylko salsę trzeba.
Salsę mamy dwie. Pani nam dała dwie i pani była bardzo miła.
I tu są Ani wegetariańskie.
Wegetariańskie to są normalne, tutaj jest w standardzie, to nawet nie trzeba prosić, że jakieś specjalne.
Frijoles, fasola i ziemniaki. Słuchajcie, nie zjadłem swoich. W Cancun, jak brałem kiedyś te tacosy, to były dobre, ta skóra wieprzowa. A tutaj była ta skóra wrzucona jakby do smażenia. I w całości nie szło tego ugryźć, tej skóry. <laughs> Nie szło tego ugryźć, nie zjadłem tego, niedobre. Nie, bez soli, bez niczego, bez przypraw. No mi tak to jakoś nie podchodziło mocno i dobrze 8 peso kosztowały, niedużo. Ale tu są inne tacosy. Więc pójdziemy tutaj. A nie chcę też zjeść tak jak kiedyś zjadłem, jak jechaliśmy do Rio Lagartos, później miałem problemy żołądkowe. Tu jest za mało ludzi, więc idziemy dalej. Kupujemy kawę, zmieniliśmy zdanie, o to nie wchodzi tu. I na słodko jednak zjemy. Americana? Grande? Grande, kubek grande, grande. 22 peso. Dzisiaj jesteśmy trochę bardziej zmęczeni niż ostatnio, bo wstaliśmy o 3:00.
Idziemy zamówić churros, czyli bardzo popularną tutaj słodką przekąskę. Pierwszy raz będziemy próbować. Hola. Hola. 36, por favor. ¿Con tarjeta es posible? Sí.
No i tym sposobem to kosztowało 36 peso, czyli jedna sztuka kosztuje ile? 9 peso.
9.
I to jest coś takiego. Aniu, pokaż nam, jak to się je.
Nie wiem.
Jak to wygląda z kawą.
Bardzo ciekawe. Trochę inaczej sobie to wyobrażałam. Trochę pączkowate, tylko bardziej zbite. Nie jest jakoś bardzo słodkie. Myślałam, że będzie bardziej słodkie. No dobre, ale zupełnie się nie spodziewałam tego smaku.
Do kawy pasuje?
Jak najbardziej. Tam na obrazku nawet, który chyba nagrywałeś, jest, że maczają. Możemy zaraz spróbować pomaczać.
Tutaj takie coś mają. O, tam ktoś mi coś pokazywał. Tutaj się kurczaczki smażą pyszne. Tutaj kolejne tacosy. <laughs> Hi, hi. Kolejne. A my teraz zmierzamy do centrum. Wiadomo, że centrum, bo widać pana w garniaku i z teczką.
Wszystko się wydaje takie jednocześnie duże, ciasne i takie blisko ciebie. Po prostu wszystkiego jest dużo, mnóstwo. Pierwszy problem na razie, jaki mamy, to brak śmietników, bo nie mamy gdzie wyrzucić kubeczka. Także na razie przyszliśmy już kawałek i nie ma żadnych śmietników.
A teraz może trochę statystyk, które myślę, że też są interesujące. Są też interesujące. Czyli znajdujemy się teraz na wysokości 2200 metrów, około, troszkę ponad, do 2300 metrów. Na tej wysokości znajduje się miasto Meksyk i mnie troszeczkę boli głowa, troszeczkę mi pulsuje od tej wysokości, bo dzisiaj jakby zmieniliśmy wysokość diametralnie, czyli z Cancun, które było na wysokości około 30 metrów nad poziomem morza, na 2000, ponad 2000.
Czyli jesteśmy tak jakby na rysach.
Dokładnie. Kolejna rzecz, którą warto dodać, to to, że same miasto zamieszkuje 9 milionów ludzi, ponad 9 milionów ludzi, ale cały obszar metropolitalny zamieszkuje od 22... Oj, tak, Ania mnie uratowała, bo bym głową zahaczył. Od 22 do 25 milionów ludzi. I tym oto sposobem jest to szósty największy obszar, w którym zamieszkują miliony ludzi.
Jeszcze dodam właśnie, tak jak widzieliście, że trzeba strasznie uważać na głowę. Dużo rzeczy jest bardzo nisko i w ogóle trzeba się rozglądać dookoła, bo strasznie dużo rzeczy się dzieje, dużo ludzi chodzi, dużo stoisk, wszystkiego jest dużo.
Sklepy OXXO w Meksyku są bardzo popularne, to jest taka nasza żabka.
I mają śmietniki.
Tak, jest ich ponad 100 tysięcy w Meksyku. Takiego Chevroleta to ja tylko w filmach widziałem. Nigdy nie widziałem na własne oczy czegoś takiego. To jest tylko taki wystawowy w salonie Chevroleta. A my idziemy dalej cały czas, duże miasto jak diabli. Wszystko się tu dzieje naraz. Chiński autobus. Jeszcze wspomnę, że mają tutaj trolejbusy i są to chińskie trolejbusy Yongtung. Tak się nazywają. My teraz zmierzamy do centrum, a hotel mamy w dzielnicy Roma, więc niedaleko. Przede mną widzę wieżowiec, słynny latynoski wieżowiec, który w momencie, kiedy został wybudowany, był najwyższym budynkiem w latynoskiej Ameryce.
Recuerda que también te reparamos Los pioneros reparando celulares. Todo va garantizado.
Tutaj
O! <laughs> I na ten wieżowiec, nie wiem, czy mnie słychać, czy nie słychać, na ten wieżowiec można wjechać na samą górę za pomocą windy, tylko trzeba zapłacić. 100 parę peso to kosztuje. Hola! Gracias! No, gracias, muchas gracias.
Comemos!
I można na niego wjechać na górę i my teraz pójdziemy i spróbujemy na niego wjechać. W sensie kupić bilet i wjechać windą. O! Taki jest plan. Chciałem jeszcze dodać o tym budynku. Został otwarty w 56 roku i ma 180 metrów wysokości.
Maskę trzeba założyć.
Jesteśmy w środku, kupiliśmy bilety i na tą chwilę bilety kosztują 160 peso za osobę. Jest kolejka jak diabli.
2022 rok.
Tak, i mamy teraz pod numerkiem numer 2. Poczekać, bo to jedzie wyżej. Nie wiem, czemu tu jest od 11 do 37, skoro my jesteśmy na poziomie 0.
Adelante, por favor. Al fondo del pasillo hacia la izquierda.
Gracias.
Para hacer el continuar por otro elevador central.
Aztekowie założyli swoje miasto w tym miejscu, dlatego, że w ich legendzie była pewna przepowiednia. W miejscu, w którym ujrzą orła, który je węża, tam mieli założyć swoje miasto. I założyli je w tym miejscu, na jeziorze, na ogromnym jeziorze. Zbudowali sami sztuczną wyspę. I teraz całe Mexico Ciudad jest zbudowane na tym jeziorze. Z jeziora nie zostało za wiele. Nie wiem, czy nawet można <laughs> powiedzieć, że prawie nic. A zobaczcie, jak wyglądało to jezioro.
I to wszystko tutaj to jest teraz miasto, a dookoła tutaj były góry. I teraz wam pokażę jeszcze, pokażę wam, zobaczcie na to miasto tutaj. Też to wszystko jest w dole, a wszędzie dookoła są góry. Tu wszystko było po prostu tak spływało, to było jezioro.
I dlatego to miasto się zapada. I zaczyna też brakować wody, bo cały czas pobierają wodę z tego jeziora dawnego.
Ale tutaj dopiero teraz widzę to, że to wszystko jest tak w dół. Całe miasto, dookoła są góry, a całe miasto jest w dole.
Bardzo, bardzo fajne miejsce. Na razie dosłownie chwilę tutaj byliśmy i stoimy w tym jednym rogu. Zaraz wyjedziemy, postaramy się wjechać jeszcze wyżej. Fajnie, spokojnie. Można skorzystać z łazienki też, <laughs> bo mają.
I teraz pójdę rozmienić najpierw i wrzucimy 1 peso i 10 peso i taką maszynką do kręcenia zrobimy, wyciśniemy tutaj ten budynek na jednopesówce i przywieziemy je do Polski. Mamy. Wrzucamy dychę, wrzucamy jedynkę, ciach, ciach, naciskamy i kręcimy. Tylko w którą stronę?
Chyba tak jak strzałka pokazuje tutaj. W prawo. Widzisz? Strzałka tutaj jest.
Okej, nie wiem, czy nie będzie to. Mamy!
Super.
Z tej strony, przyszliśmy z drugiej strony, widać, że jeszcze większe to miasto jest, bo tam po sam horyzont sięga. I ja oparłem przed chwilą głowę lekko o szybę i zobaczyłem, że się rusza. I zobaczyłem <laughs> też tutaj lepszą rzecz, czyli ta jest otwarta. Można trochę powietrza wpuścić. <laughs> I znowu to powiem, nie wiem, czy to bezpieczne.
I usłyszeć dźwięk miasta na dole samochodów jeżdżących.
W tym budynku znajduje się 7 wind, a w razie czego można wejść na samą górę schodami. I stopni jest 917. 916.
A propos tego, co mówiliśmy, miasto, to w 1519 roku wyglądało właśnie w ten sposób. Tu było główne miasto, tu hodowali żywność na takich pływających polach. No a teraz wiecie, jak to wygląda, wszystko jest zabudowane.
Na początku budynek ten został zbudowany jako siedziba firmy ubezpieczeniowej. Został nagrodzony przez Amerykański Instytut Konstrukcji Stalowych za najwyższy budynek, który wytrzymał siłę sejsmiczną o sile 7,7 podczas trzęsienia ziemi w Meksyku w 1957 roku. Jeszcze za czasów panowania Azteków, za czasów panowania Montezumy II, tutaj na miejscu tej wieży znajdowało się schronienie dla zwierząt, na przykład dla jaguarów. Pod fundament tej wieży wbito 361 betonowych pali.
To można przyjąć, że będziemy w takim centrum, centrum, centrum. Cały sklep Coca-Coli. Od początku, jak ją wybudowali, opadła już 12,5 metrów. To dlatego ten plac jest zamknięty, że jakieś demonstracje będą. I wszędzie czuć wyraźny zapach marihuany. Tu panowie palą hola, <laughs> hola, gracias ahora. <laughs>